Jak będzie w biegu numer 5. Czy rzeczywiście Hampel po trójkę, czy rzeczywiście Żagar znowu będzie piekielnie szybki. Poszli bardzo dobrze. Jarek Hampel zjeżdża Żagar do krawężnika. Nie wiem, czy to dobry pomysł, bo tam do Mateusza Tondera trafia Kubera. Dołącza do Hampela i para motoru na dwóch pierwszych miejscach. Żagar już się przedziera przed Tondera i teraz zostało mu jeszcze dwóch zawodników Motoru Lublin. Pierwszy Kubera, drugi Hampel, trzeci Żagar już bardzo bliziutko, ależ jest szybki Słoweniec, niewiarygodnie szybki, czy on już po mnie Jarka Hampela teraz wchodzi szerzej i już jest przed Jarkiem Hampelem, który próbował go jeszcze odsuwać, jeszcze próbuje. Hampel nie daje za wygraną, za szybko policzyłem Słoweńcowi. Aj, Tonder! Aj, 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 aj. Zderzyli się zielonogórzanie. Mateusz Tonder, za dużo ambicji. Chciał sobie zrobić długą prostą, ale nie no, tu wina Mateusza Tondera wydaje się bezdyskusyjna.
Tak. O ile Matej Żagar rzeczywiście lekko przycinał, no to Mateusz Tonder wyniósł się zdecydowanie. Co zobaczymy teraz. Tak, pociągnęło delikatnie Mateusza Tondera i no i niestety to doprowadziło do upadku zawodników zielonogórskich.
Nie ma oczywiście przyjemnych upadków, ale myślę, że Matej Żagar z rozwagą upadał i nie wyglądało
Tak, tylko weź pod uwagę, że